Dlaczego pięć lat temu przestałem chodzić do szkoły i jak ją ukończyłem? Chciałbym Wam opowiedzieć moje ostatnie pięć lat, jak nie chodziłem do szkoły, dlaczego przestałem, co mi to dało i jakie są minusy. Oraz to, czy jestem samotny, jak w ogóle wygląda nauka i czy jest to dla każdego. Zacznijmy od tego, czy edukacja domowa jest dla wszystkich. Teoretycznie tak, ale w praktyce bywa różnie, bo nie każdy się na tym odnajdzie. Szczególnie ekstrawertycy, którzy potrzebują dużo kontaktów i jeżeli sami nie potrafią sobie ich zorganizować, nie chodząc do szkoły, no to może być to trudne. Wiele osób przychodzi ostatnio na edukację domową, żeby się nie uczyć, żeby po prostu nic nie robić, ale jeżeli komuś faktycznie zależy na przykład na maturze, czy na egzaminach, czy szczególnie na wiedzy, a nie na samych ocenach, które szczególnie łatwo zdobyć, no to faktycznie trzeba się samemu przyłożyć, faktycznie mieć taką samą dyscyplinę, żeby się do tego zmotywować i nawet pomimo braku motywacji jednak usiąść do tej nauki i to zrobić, chyba że komuś nie zależy lub ma na przykład inne cele niż szczególnie wiedza, no to wiadomo, że wygląda to inaczej. I jest to super opcja dla osób, które już mają obraną ścieżkę i chcą po prostu tylko skończyć szkołę, nawet z dobrymi ocenami, potrzebują tak naprawdę tę szkołę tylko odhaczyć, bo na samej edukacji domowej zaoszczędza się masę czasu i rzeczy, które często w szkole robi się po osiem godzin, samemu można zrobić w trzy. Niby obowiązuje nas ten sam program, czyli podstawa programowa, ale jednak w szkołach często się to rozdrabnia, yy, często robi się więcej niż trzeba, a same lekcje trwają dłużej przez to, że trzeba sprawdzić obecność czy inne rzeczy. Dlatego na edukacji domowej zaoszczędza się masę czasu, ale jednocześnie trzeba mieć tą samą dyscyplinę, żeby jednak przystąpić do egzaminów i do innych rzeczy. Dlatego nie każdy się na tym odnajdzie. Myślę, że spora część osób stwierdzi, że to jest nie dla nich albo że to jest dla nich. Dlatego trzeba samemu zdecydować, czy to jest dobre dla nas. Naprawdę na edukację domową nie trzeba przychodzić od razu na całe życie, tylko na przykład ktoś może przejść na próbny rok, niektórzy z edukacji domowej wracają nawet po miesiącu i to nie jest nic złego, bo po prostu to nie jest dla nich i to jest w porządku. I dlaczego ja przyszedłem na edukację domową? Przyszedłem na edukację domową, bo szkoła nie była dla mnie. Realnie się w niej męczyłem i czułem, że po prostu jestem uwięziony w takiej klatce. W samej siódmej klasie nabawiłem się fobii społecznej, nie chciałem chodzić do szkoły i szukałem jakiegoś rozwiązania. I w końcu wpadłem na nauczanie indywidualne i wtedy poczułem, że to jest coś, co mi się podoba, ale nie do końca, ponieważ jednak przychodzili do mnie nauczyciele, jednak byłem w tym systemie, więc cały czas szukałem czegoś, co jest idealne dla mnie i w końcu odkryłem edukację domową, która tak naprawdę odmieniła moje życie, bo zacząłem żyć, zacząłem się uczyć w taki sposób, który mi się podoba i tak naprawdę wtedy tą naukę pokochałem dopiero kiedy skończyłem tą szkołę. Znaczy skończyłem. Przeszedłem na edukację domową i już nie chodziłem do zwykłej szkoły systemowej. I wtedy wróciła mi taka ciekawość świata, że faktycznie chciałem odkrywać na przykład naukę czy wiele innych rzeczy, bo jednak Zaoszczędzony czas przeznaczałem na różne pasje, czy po prostu na odpoczynek, którego jednak w szkole miałem mało. Dlatego po siódmej klasie w trybie indywidualnym, bo w samej siódmej klasie wytrzymałem dwa miesiące w zwykłej szkole i później było nauczanie indywidualne i w ósmej klasie postanowiłem, że koniec tego i przechodzę na edukację domową. Jak wyglądał pierwszy rok w edukacji domowej? I mam tutaj trochę napisane, żeby nic mi nie umknęło. Była to ósma klasa, dlatego przedmiotów było bardzo dużo, był też egzamin ósmoklasisty i zaraz do niego przejdę, czy go w ogóle zdawałem, jak on wyglądał w tym trybie. Było wtedy kilkanaście egzaminów i wszystkie musiałem zdać. I w tamtym momencie, kiedy ja przychodziłem na edukację domową, była też rejonizacja, czyli musiałem wybrać szkołę, która jest w tym samym województwie co ja, co trochę utrudniało mi sytuację, bo jednak w moim mieście nie było zbyt wiele szkół przyjaznych edukacji domowej. Dlatego przez rok musiałem się przemęczyć w szkole, która niby była przyjazna, ale jednocześnie miała bardzo systemowe podejście i wiele egzaminów odbiegało ponad tą podstawę programową, a niektóre przedmioty były nawet na poziomie licealnym, przez co prawie zawaliłem matematykę i strasznie zestresowany wtedy zdawałem. Mimo wszystko udało mi się ukończyć tą klasę. I jeszcze przechodząc do egzaminu ósmoklasisty. Egzamin ósmoklasisty miałem, ale stwierdziłem, że nie jest on dla mnie istotny i że przechodząc na edukację domową w liceum, bo już byłem w tamtym momencie tego pewien, po prostu przystąpiłem do tego egzaminu, ale tylko się podpisałem, zaznaczyłem jakieś przypadkowe odpowiedzi i wyszedłem. Właściwie nie sprawdzałem tych wyników bardzo długo, bo nie były mi do niczego potrzebne i nawet w tym momencie nie do końca wiem, jakie one były. Oczywiście nie polecam tego każdemu, bo niektórzy, niektórym może się wydawać, że chcą na tej edukacji domowej zostać, ale jednak różne sytuacje są i jednak niektóre osoby wracają do zwykłej szkoły w liceum. Dlatego warto ten egzamin ósmoklasisty jednak zdać według samego siebie, ale w moim przypadku no było inaczej. Wtedy też byłem bardzo negatywnie nastawiony do systemu edukacji i stwierdziłem, że to będzie jakiś mój rodzaj buntu wobec tego wszystkiego. Ale nie żałuję z perspektywy czasu. I egzaminy zdawałem wtedy stacjonarnie i były one podzielone na część pisemną i ustną. Wtedy przychodziłem do szkoły, ze mną umawiało się ileś tam osób, bo był chyba tam jeden czy dwa terminy na konkretny przedmiot w miesiącu. I bardzo się stresowałem, bo nie do końca wtedy wiedziałem, z czym to się je. Nie miałem określonego zakresu nauki poza tą podstawą programową, czyli nie do końca wiedziałem, co mnie na ustnym spotka, czy faktycznie te egzaminy pisemne były na zbyt wysokim poziomie jak na ósmoklasistę.
E, dlatego mój egzamin z matematyki napisałem pisemny na dwadzieścia siedem procent, mimo że naprawdę starałem się i przykładałem się cały rok, no to jednak nie wyszło mi, ale udało mi się odbić to na egzaminie ustnym, który też był stresujący, bo stałem przed panią dyrektor, stałem przed egzaminatorką i musiałem pisać na tablicy tam różne przykłady, byłem naprawdę strasznie zestresowany. Też ich podejście nie było do mnie zbyt przyjazne przez to, że napisałem tak y, nisko ten pisemny, ale mimo wszystko się udało i ósmą klasę ukończyłem. Co prawda nie z jakoś mega zadowalającymi mnie wynikami, ale wtedy szczerze mówiąc nie zależało mi za bardzo na ocenach. I przez wakacje podjąłem decyzję, że muszę zmienić tą szkołę, nie chcę tam dłużej zostawać. Wtedy też akurat przestała obowiązywać ta rejonizacja, dlatego mogłem wybrać szkołę, która nie jest w moim województwie, bo moje województwo jednak było dosyć mierne pod względem ilości szkół, które faktycznie były przyjazne, a nie tylko się tak określały. Wtedy bardzo długo szukałem szkoły, dałem y, wniosek do jednej ze szkół gdzieś tam w Gdańsku, do Warszawy, do innych miast i zastanawiałem się, co jest najlepsze dla mnie. I w pewnym momencie pojawiła się szkoła w chmurze, która była już około rok, myślę, że nawet nie więcej. I brałem te opcje pod uwagę i w pewnym momencie stwierdziłem, że to jednak nie do końca jest dla mnie, nie do końca mi to pasowało, nie wiedziałem, jak to wygląda i złożyłem papiery do innej ze szkół, ale ostatecznie jakoś tak wyszło, że tą szkołę w chmurze wybrałem. I czy żałuję? Chyba nie żałuję, ale kilka razy w trakcie tej mojej przygody ze szkołą w chmurze chciałem zmienić szkołę, a w niej jestem już czwarty rok. Jak wyglądała moja pierwsza klasa liceum, druga, trzecia i teraz czwarta, czyli moja maturalna klasa, w której jestem w tym roku. I pierwszą klasę, pomimo dużej ilości materiałów, wspominam bardzo pozytywnie, bo platforma jednak bardzo ułatwiała mi to w porównaniu do mojej poprzedniej szkoły, gdzie nie wiedziałem, co ja mam się uczyć, czego ja mam się uczyć, a podstawa programowa wyglądała dla mnie przerażająco. I platforma była bardzo ułatwiająca, dodatkowo też egzaminy ustne miały określony zakres, więc też wiedziałem, z czego się uczyć, co mam powiedzieć. Miałem też opcję projektów, w której poprzedniej szkole nie miałem. Tak, dodatkowo mogłem też zdawać egzaminy online, co było bardzo ułatwiające, bo jednak nie musiałem dojeżdżać na każdy egzamin stacjonarnie. To zabrało mi ten dodatkowy stres i przy okazji czas i finanse na dojazdy. I szczerze mówiąc, egzaminatorzy byli tak pozytywni, że ani razu się nie stresowałem. Wiadomo, jak to przy egzaminie jednak człowiek ma takie poczucie, że to jest coś ważnego, ale zawsze każdy egzamin w pierwszej klasie wspominałem pozytywnie. Wróciły mi chęci jeszcze większe do nauki, robiłem masę projektów i po prostu cieszyłem się z tej edukacji. W tamtym momencie chmura też miała dosyć mało uczniów w porównaniu do tego, co jest teraz, dlatego miałem naprawdę super czas w tej pierwszej klasie.
W drugiej i trzeciej klasie minęła mi trochę ekscytacja tam edukacją i nauką i szczerze mówiąc tylko tak zdawałem sobie te przedmioty, ale wiadomo, jak to jest w szkole w chmurze, że jednak te oceny były dobre. Same klasy drugą i trzecią zdałem około grudnia, stycznia. Wtedy też były sytuacje, że nie wiadomo, czy nie będzie egzaminów stacjonarnych, dlatego wolałem się pospieszyć, żeby zdać je wszystkie online, bo jednak ten dojazd to był dla mnie dosyć spore utrudnienie i stres. I wypracowałem sobie taki schemat, że uczyłem się około dwie trzy godziny dziennie, czasami wcale. To było tak naprawdę zależne od moich chęci, ale mimo wszystko jakoś tak potrafiłem się w miarę zdyscyplinować do tego, żeby się uczyć. Ale coraz mniej podobała mi się atmosfera w szkole w chmurze, bo zaczęło dochodzić coraz więcej uczniów, też organizacja była trochę słabsza. Wciąż całkiem dobra w porównaniu do zwykłej szkoły i cały czas uważałem, że jest to lepsze niż zwykła szkoła. Jednocześnie często przychodziła mi taka myśl, czy może nie zrezygnować z, ze szkoły w chmurze i czy nie przenieść się gdzieś indziej. I faktycznie w pewnym momencie byłem dosyć blisko, bo byłem naprawdę podirytowany tym, że na odpowiedź czekałem długo, że organizacja jest zupełnie inna i szkoła w chmurze też trochę straciła na reputacji, bo była określona jako taka szkoła, która, do której chodzą wszyscy, się nie uczyć i praktycznie nikt tam nic nie robi, a jakoś zdaje i to na dobrych ocenach. Dlatego trochę mi to przeszkadzało i zacząłem się odcinać od tego środowiska i w pewnym momencie nawet nie przyznawałem się do tego, że jestem w szkole w chmurze, po prostu mówiłem, że jestem na edukacji domowej. I w pewnym momencie po prostu odcinając się od tego środowiska, tylko traktując jako to miejsce nauki, yy, zaczęło mi znowu się podobać, mimo że czasami faktycznie na tę odpowiedź czekałem długo, irytowałem się niektórymi sytuacjami, których już szczerze mówiąc w tym momencie nie pamiętam, no to stwierdziłem, że zostaję. Bałem się zmiany szkoły, że yy, będą dojazdy i tak dalej, inny schemat, inne obowiązki. Dlatego stwierdziłem, że zostaję i, i jakoś to pociągnę. Ale będąc tak długo na edukacji domowej, bo jednak pięć lat to, to nie jest krótki czas, to irytowało mnie, że edukacja domowa zaczęła być postrzegana jako coś masowego, co jest y, wybierane, żeby się nie uczyć, żeby nic nie robić i nie mieć tak naprawdę żadnej przyszłości. Co jest nieprawdą, chociaż z perspektywy tego, ile osób na nią przechodzi, no to może być różnie. Czwarta klasa maturalna. Od jej początku zacząłem faktycznie się przykładać do tej nauki i pomimo tego, że nie uczę się może jakoś bardzo dużo, bo wciąż jest to maksymalnie cztery godziny, to zaoszczędziłem ten czas, który w szkole bym poświęcał na dojazdy, na sprawdzanie listy obecności i wiele innych rzeczy, które utrudniałyby mi to, bo jednak, no nie oszukujmy się, wiele osób, które dojeżdża do szkoły, marnuje te trzy cztery godziny czasem nawet.
czy mniej, zależne jest to tak naprawdę od osoby. I typowo uczyłem się przedmiotów maturalnych, bo nie zależało mi jakoś tam na innych przedmiotach. W tej klasie miałem do zdania około pięć sześć egzaminów, które udało mi się zdać do marca. Trochę mi się to przeciągnęło, ale szczerze mówiąc nie nakładałem sobie takiej presji jak w tamtych latach, żeby zdać to jak najszybciej. Do matury będę podchodził w Warszawie i, i będę faktycznie na tej maturze, ale nie jestem pewien, czy będę sprawdzał te wyniki, bo przeszedłem od początku klasy maturalnej do jej końca przez taką drogę, że raz chciałem iść na studia, raz nie chciałem iść na studia i w tym momencie uważam, że nie do końca chcę na nie iść. Jeżeli faktycznie okaże się, że nie chcę na nie iść w stu procentach, no to po prostu nie będę tych wyników sprawdzał, a jeżeli stwierdzę, że one mi się przydadzą, no to je sprawdzę, ale nie chcę sobie nakładać takiej presji, że muszę mieć jakoś nie wiadomo jak duże wyniki. Tego z tego zrezygnowałem, ale i tak do matury będę podchodził. I tak, jak to wygląda w ogóle z socjalizacją, z samotnością, bo często jest takie przeświadczenie, że jeżeli jesteśmy w edukacji domowej, no to jednak nie mamy tych kontaktów, nie mamy klasy i jak to w ogóle wygląda. Ja sam, będąc introwertykiem, nie potrzebowałem tak ogromnej ilości kontaktów społecznych, jak na przykład osoba ekstrawertyczna. Pomimo wszystko jednak w pierwszej klasie, czy tam w ósmej klasie stwierdziłem, że chciałbym mieć więcej zajęć dodatkowych, czy to sportowych, czy jakichś edukacyjnych, czy innych, żeby jednak utrzymywać ten kontakt społeczny i nie być tak całkowicie odcięty. No i w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że nie do końca potrzebuję ogromnej ilości kontaktów i na przykład wystarczy mi kilka osób takich zaufanych, z którymi utrzymuję stały kontakt i to mi pasuje, ale wiadomo, że każdy będzie miał inaczej i szczerze mówiąc w szkole, kiedy miałem te kontakty, nie do końca czułem się przywiązany do tych osób, bo tak naprawdę nie łączyło nas nic więcej poza tym samym rocznikiem i właściwie z nikim do tej pory nie mam kontaktu, kiedy chodziłem do szkoły. Dlatego to było dla mnie trochę takie sztuczne i w edukacji domowej faktycznie wyzbyłem się tej fobii społecznej, fobii szkolnej, wiadomo, z pomocą y, specjalistów, ale otworzyłem się na ludzi, zrozumiałem, że to nie są tylko kontakty szkolne, że mogą być coś więcej, że mogę mieć z tymi osobami te same zainteresowania i mieć o czym rozmawiać, no a jednak w szkole tego nie miałem, no bo mogłem z tymi osobami porozmawiać poza szkołą albo przez dziesięć czy tam dwadzieścia minut przerwy, no i podczas lekcji, kiedy niby nie można rozmawiać, ale wiadomo, jak to wygląda. Dlatego uważam, że podczas edukacji domowej przeszedłem taki naprawdę bardzo duży proces mentalny, gdzie poznałem siebie i zrozumiałem, czego ja tak naprawdę potrzebuję I to nie znaczy, że siedziałem zamknięty w domu i nie miałem tych kontaktów społecznych, ale na pewno mm, trochę się ograniczyłem, że wolałem mieć mniej osób, ale takich, na których mogę polegać. Pomimo wszystko, na przykład teraz nie jest dla mnie problemem zagadać do jakiejś obcej osoby, czy coś w tym stylu, gdzie kiedy chodziłem do szkoły, byłem taki bardziej lękliwy, bałem się obcych osób yy, i inaczej to u mnie wyglądało. Ale wiadomo, że każda osoba będzie miała inne doświadczenie i będzie miała inne potrzeby niż ja. Dlatego nigdy nie byłem aspołeczny na edukacji domowej i, i nigdy bym tego tak nie określił, nawet bym bardziej stwierdził, że w szkole byłem aspołeczny. I teraz mam jeszcze kilka pytań na moim Instagramie. Co Was ciekawi odnośnie edukacji domowej albo jakie macie wątpliwości. Nie jest to może jakiś bardzo szczegółowy film o tym, jak przejść na edukację domową, czy coś w tym stylu. Chciałem się bardziej pochwalić, podzielić swoim doświadczeniem, jak to u mnie wyglądało. Może za bardzo nawet nie wchodząc w takie, wiecie, kwestie bardzo prywatne. Jak przekonać rodziców do edukacji domowej? Jest parę opcji. Ja osobiście przez to, w jakiej wtedy znajdowałem się sytuacji, że tak naprawdę trochę uciekałem z tej szkoły, to nie miałem zbyt wielkich problemów, ale może warto na przykład znaleźć jakiegoś znajomego, który jest na tej edukacji domowej już dłużej i na przykład, żeby twoi rodzice porozmawiali z jego rodzicami. Jest też masa materiałów w internecie, które mówią o tym, jak to wygląda, bo wiadomo, jeżeli coś jest dla nas nieznane i jesteśmy w tym systemie od wielu lat, na przykład nasi rodzice nie wiedzieli nawet, że coś takiego istnieje, to jeżeli coś jest nieznane, to jest trudne, straszne i często mamy lęk przed czymś i warto tą edukację domową pokazywać, ale też pokazywać jej dobre strony i złe strony, żeby nie było tak, że mówicie w samych superlatywach, a później okazują się jakieś negatywy i jest strach. Dlatego dobrze jest zaznajamiać powoli, krok po kroku, a nie od razu wrzucać osobę na głęboką wodę, bo to jest trudne. Mm. Dlatego tak, ja bym może porozmawiał z innymi rodzicami na edukacji domowej. Jest masa grup, które o tym mówią. Teraz tak naprawdę jest idealny moment, bo ta edukacja domowa tak się rozwinęła, że jest masa materiałów, jest masa informacji i tak naprawdę teraz możemy sobie wybierać, co chcemy przekazać, w jaki sposób, czy wolimy coś obejrzeć, czy porozmawiać z kimś innym, czy coś przeczytać. Ja w momencie, kiedy przychodziłem na edukację domową, no to tego jeszcze nie było. Czy jesteś szczęśliwy z edukacji domowej? Myślę, że tak. Yy, tutaj nie ma tak naprawdę co się rozdrabniać. Jak przejść na nauczanie domowe? Z tego co wiem, w tym momencie nie ma jakichś wielkich formalności. Po prostu chyba składamy wniosek, podpisujemy tam jakieś papiery. Mm, wiadomo, wcześniej warto wybrać dobrą szkołę, taką dogodną dla nas, bo dla jednej osoby fajna będzie szkoła, która Będzie miała zajęcia online jakieś, nie, nie chodzi mi o lekcje, tylko tam jakieś zajęcia dodatkowe. Dla innych będą fajne egzaminy stacjonarne, dla niektórych online, dla niektórych będzie fajna platforma, która jest w chmurze, dla innych to nie będzie pasować. Dlatego najpierw warto sobie wybrać szkołę, która nam odpowiada. Może nie do końca sugerować się opiniami y, innych osób, tylko tak zajrzeć w głąb siebie i stwierdzić, czy to jest dla nas i dopiero wtedy zasięgnąć o opinię innych. No i złożyć wniosek do szkoły i tak naprawdę parę dni jesteśmy w szkole. Kiedy ja przychodziłem, no to jednak było więcej tych formalności. Do jednych szkół wiadomo można przejść w trakcie roku szkolnego, do innych yy, tylko na początku. Więc co szkoła wygląda to inaczej, warto sobie po prostu zasięgnąć informacji od szkoły, czy nawet zadzwonić, czy napisać maila i się doinformować. Nie czujesz czasem demotywacji, planujesz swoją naukę na każdy dzień? Kiedy byłem od klasy ósmej do trzeciej, planowałem sobie tak mniej więcej, czego będę się uczył, typu uczyłem się w systemie blokowym, czyli zdawałem na przykład historię i później przechodziłem do innego przedmiotu, a na przykład takie większe przedmioty typu polski, angielski czy matematyka yy, uczyłem się cały rok, yy, niezależnie czy właśnie już zdałem z nich egzamin, czy nie zdałem, a przedmioty właśnie typu historia, fizyka, chemia zdawałem blokowo, czyli na przykład uczyłem się historii dwa tygodnie czy tam miesiąc, zdawałem ją i przechodziłem do następnego przedmiotu. I wiadomo, bywały gorsze momenty, kiedy nie chciało mi się uczyć, teraz w klasie maturalnej również często nie chce mi się uczyć, ale chyba już mam na tyle samodyscypliny, że stwierdzam, że, że no trzeba, no ale czasami jest tak, że po prostu odpuszczam yy, i potem do tego wracam, jakby nic się nie stało. Jak wygląda zdawanie matury? Musisz pójść do jakiejś szkoły i pisać z innymi ludźmi. E, tak. Inaczej wygląda egzamin maturalny, typu ten, który jest z zewnątrz, a inaczej są egzaminy wewnętrzne, czyli na przykład te z każdego przedmiotu na edukacji domowej. I faktycznie ten zewnętrzny egzamin maturalny, czy egzamin ósmoklasisty musimy zdać stacjonarnie z innymi osobami. W moim przypadku w chmurze jest to w Warszawie z innymi osobami z chmury, ale też co szkoła, no to wiadomo, że wygląda to tak troszeczkę inaczej z tymi określonymi ramami przez system. Mm, dlatego tak, zdaję z innymi, tak jak tak naprawdę każdy tą maturę. Wyglądają egzaminy i na czym polegają? Mam na myśli egzaminy końcoworoczne czy semestralne. Jest tak, że powiedzmy, dam na przykładzie mojej klasy maturalnej. Ja w tym roku miałem do zdania tam polski, historię, matematykę, angielski i tam parę innych przedmiotów i z każdego z nich musiałem raz w roku zdać egzamin ustny i pisemny. Typu na przykład y, z polskiego miałem piętnastominutowy egzamin ustny i tego samego dnia miałem egzamin pisemny. Wiadomo, w każdej szkole wygląda to inaczej, w chmurze trochę to wygląda inaczej, ale z góry są nałożone ramy, że musi być to ten sam egzamin ustny i pisemny z każdego przedmiotu raz do roku w tego samego dnia. No i tak to wygląda, no.
Nie ma tam jakiejś mega skomplikowanej filozofii. Często w szkołach dostajemy dokładny zakres materiału, jaki nas obowiązuje. W chmurze jest to w tym przypadku platforma. No i na przykład jeżeli byłem w pierwszej klasie czy tam ósmej klasie, no to tych przedmiotów było więcej, dlatego tych egzaminów było więcej. Ale nie jest to nic strasznego. Wiadomo, kiedy słyszymy słowo egzamin, to, to czujemy taki strach, lęk, bo kojarzymy to z czymś trudnym, ale szczerze mówiąc, jeżeli ktoś jest faktycznie ogarnięty, to trudniej jest nie zdać egzaminu niż yy, zdać egzamin. Teraz mam nauczanie indywidualne. Yy, jak tu nie popaść w lenistwo? Ja akurat w lenistwo za bardzo nie popadłem. Wiadomo, w pewnym momencie, kiedy poczułem, że nic nie muszę poza tymi egzaminami, no to troszeczkę mi się nie chciało robić, ale starałem się jakoś tak trzymać tego planu dnia i jakoś to wychodziło, wiadomo, nie zawsze. Czy za szkołę w chmurze się płaci? W przypadku szkoły w chmurze faktycznie się płaci i nie, nie pamiętam do końca, jaka to jest kwota, ale wiem, że jeżeli ktoś ma trudną sytuację, no to wiadomo, że można tą kwotę zmniejszyć. Polepszyły Ci się oceny, kiedy porzuciłeś szkołę? E, tak, faktycznie mam dużo lepsze oceny. Akurat w szkole w chmurze, jak większość osób wie, łatwo jest zdobyć oceny bardzo dobre, dosyć niskim kosztem, e, ale nie do końca te oceny przekładają się na wiedzę. E, dlatego tak, mam lepsze oceny mm, niż w zwykłej szkole, ale to też wiadomo, nie do końca te oceny tak naprawdę są najistotniejsze, przynajmniej dla mnie. Brak Ci atencji ze strony ludzi, oczywiście możesz się spotykać ze znajomymi, ale ucząc się jesteś sam. Tak naprawdę w tym momencie jest wiele osób na edukacji domowej, więc jeżeli ktoś potrzebuje, to może się spotykać na przykład raz w tygodniu albo nawet codziennie z osobami z jego miasta i się wspólnie uczyć, czy jest to tam jakiś znajomy, czy przyjaciel. Ale jeżeli ktoś woli naukę samemu, no to też może się uczyć sam. Mi osobiście jakoś tego bardzo nie brakuje. Czy można być na edukacji domowej w podstawówce? Tak, jak najbardziej można być, tak naprawdę od zerówki. Czy jest coś, co Ci nie pasuje? Chyba na ten moment nie. Na pewno w tamtych latach faktycznie nie pasowało mi trochę to, jak szkoła w chmurze wygląda, zaczyna tak naprawdę wyglądać, kiedy przychodzi więcej uczniów. Często miałem taki problem z tym, że jednak te egzaminy muszą mnie obowiązywać, nie chciało mi się ich zdawać, miałem trochę problem z tym, że jednak na przykład w Anglii jest taki system edukacji, że żadne egzaminy nas nie obowiązują, Ale na przykład w Niemczech jest to zakazane. W Niemczech tej edukacji domowej nie ma wcale, dlatego pomimo wszystko staram się cieszyć z tego, co mam i że w naszym kraju mogę się uczyć w taki sposób. Dlatego chyba nie. Kiedyś faktycznie mi te egzaminy przeszkadzały i nie chciało mi się ich zdawać, ale teraz, kiedy mam już wszystkie zdane i w klasie maturalnej już mam taką myśl, że to koniec, że już nie będę tych egzaminów zdawał, to trochę mi się robi przykro. Jak Ci szło na początku? Tutaj chyba troszeczkę odpowiedziałem. No na początku było mi bardzo trudno się z tym wszystkim przestawić i wtedy byłem jeszcze w tej innej szkole i było trudno, ale jakoś to przetrwałem i później z roku na rok było coraz lepiej. Czy rozpraszają Cię inne rzeczy w domu? Nie, wydaje mi się, że nie. Bardziej się rozpraszam, kiedy uczę się w miejscach publicznych, w jakiejś kawiarni czy coś w tym stylu. Czy uczysz się w chmurze? Tak, aktualnie jestem w szkole w chmurze. Jak wygląda matura, jak jest się na edukacji domowej? No matura wygląda tak samo jak w zwykłych szkołach, bo jest to egzamin zewnętrzny. Czy opłaca się na przykład przejść na edukację domową w trzeciej klasie liceum? No tak naprawdę zależy to od osoby. Jedna osoba stwierdzi, że jest to dla niej, jedna osoba stwierdzi, że nie jest to dla niej, dlatego tak naprawdę w tym wypadku powinniśmy się słuchać tylko i wyłącznie siebie, a nie do końca innych. Myślisz, że uda Ci się z nauką dostać dobre wyniki matur? I w edukacji domowej wygląda to tak, że uczymy się sami. Wiadomo, niektórzy korzystają z korepetycji, niektórzy korzystają z różnych zajęć dodatkowych. Ja w swoim przypadku kiedyś korzystałem z korepetycji, aktualnie w klasie maturalnej nie mam ich wcale, raczej wolę jakieś tam różne kursy i tak dalej. I jest to bardzo indywidualne, no jeżeli ktoś się nie będzie uczył, no to wiadomo, że będzie miał gorsze te wyniki. Ja akurat do nauki staram się w miarę możliwości przykładać, wiadomo, nie zawsze jest to idealne, ale wydaje mi się, że, że wyniki będą dobre, choć nie mam jakiejś takiej presji, żeby ich sprawdzać. Czy można przejść na edukację domową, jak się jest w technikum? Z tego co wiem, nie ma możliwości bycia w technikum w edukacji domowej. Chociaż może są szkoły, które próbują coś takiego robić, ja o tym nigdy nie słyszałem. Zazwyczaj edukacja domowa przypada na liceum i najczęściej jest to liceum, ale wiadomo, da się przepisać z technikum do liceum, no ale nie da się po prostu być w technikum jednocześnie będąc w edukacji domowej. Jak to wygląda? Jak się tam uczy? Czy masz gotowe no-, notatki, czy filmiki z nauczaniem na jakiś temat? Ja akurat będąc w szkole w chmurze wiadomo, że mam platformę, dlatego do egzaminów pisemnych przygotowuję się z platformy, do egzaminów ustnych też przygotowuję się z określonego materiału albo robię jakiś projekt. No a wiadomo, że do matury każdy uczy się we własnym zakresie. Mógłbym na przykład nagrać jakiś film, jak się uczę do matury. Może niektórzy, powiedzmy, nie chcą się uczyć z tej platformy, więc uczą się na własną rękę. Jest to bardzo indywidualne. I myślę, że to będzie wszystko. Chciałem nagrać taki naprawdę bardzo szybki film o edukacji domowej, chociaż w moim przypadku szybkie filmy nie do końca mi wychodzą i zawsze wychodzi to dłużej.
E, I tak, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to chętnie odpowiem w komentarzach. Jeżeli tych pytań będzie więcej, no to nagram osobny film. Nie chciałem, żeby to było jakieś takie dokładne, że wiecie, mówię dokładne formalności, dokładnie jak to wygląda, bo takich filmów jest masa w internecie i, i już na pewno są osoby, które są bardziej kompetentne w tej kwestii niż ja. Ja bardziej się chciałem skupić na swoim doświadczeniu i waszych pytaniach.